Cześć, Maka, z tej strony exzif, a w dzisiejszym odcinku nagram sobie przegląd sklepu i widzimy się przy nowym sklepie. Dobra, mamy nowy sklep i mamy tak. Dwa nowe skiny. Tutaj jest takie tygrysie pazury. Moim zdaniem mogą być na osiemset, są opłacalne. Tygrysica, moim zdaniem brzydki skin i moim zdaniem nieopłacalny. Idziemy dalej. Te kilofy są brzydkie i nieopłacalne moim zdaniem. E, szczur podobny do Drifta. No, może być, o, moim zdaniem opłacalny do kupienia za tysiąc dwieście. Dobra, idziemy dalej. Mamy Wukonga, który jest słabym skinem, moim zdaniem nieopłacalnym. Idziemy dalej. To już jest bardzo opłacalne, bo nie zajmuje za dużo miejsca, więc jeszcze ma, zmienia się jakby światło. Dobra, idziemy dalej. E, panda. Panda moim zdaniem opłacalny, bardzo stary skin, ale moim zdaniem opłacalny do kupienia. Idziemy teraz dalej do, do bombiary. Ma dwa style, z okularami, bez okularów. Moim zdaniem opłacalny skin. Pa-, polecam kupić. Teraz idziemy do tego. Moim zdaniem ten jest strasznie opłacalny. Ma dwa style, ale są moim zdaniem brzydki. Za tysiąc pięćset. Więc nie opłac-, nie polecam kupić. Tego kilofu też. Moczy topór. Nie polecam kupić. Teraz czurze. Moim zdaniem też jest malowanie do broni nie jest opłacalne. Idziemy teraz do emotek. Ta emotka moim zdaniem jest bardzo opłacalna z trzeciego sezonu, więc polecam kupić. I pląs. Jeszcze chodzą na emotkę, polecam kupić. Więc dzięki wszystkim za oglądanie, ja już się z wami żegnam, cześć.
Konnichiwa.